Z najnowszym odkurzaczem z serii Roomba, oznaczonym Combo J9+, spędziłem ostatni kwartał z górką. Jak przez te kilka miesięcy sprawdził się ten sprzątająco-mopujący iRobot i jak wypada na tle poprzednich modeli? Czy faktycznie jest na tyle bezobsługowy, żeby nie wkurzać i nie irytować? Czy brak radarowego czujnika LIDAR to bezsprzecznie wada? Zaraz się temu wspólnie przyjrzymy. Nowe sprzęty marki iRobot zaprezentowano pod koniec zeszłorocznych wakacji i niedługo potem trafiły do sprzedaży w Polsce. Są nimi roboty odkurzające Roomba J9 i Roomba J9+ oraz robot odkurzająco-mopujący Roomba Combo J9+. Tym, który mi przyszło testować długodystansowo, jest ten ostatni, jednocześnie najbardziej wypasiony. Najważniejsza jest tu sprytna stacja dokująca, taka z workiem na brud i pojemnikiem na wodę, ale do niej jeszcze wrócimy. Na tego nowego iRobota przesiadłem się z kilkuletniej Roomby i7+, w której stacja dokująca nie była aż tak fajna. Ale ten robot nie mopował mieszkania. Jeszcze wcześniej używałem takiej podstawowej Roomby E5 bez żadnej stacji z workiem, którą trzeba było opróżniać ręcznie do kosza na śmieci co kilka kursów. Od razu mogę powiedzieć, że nowy model wyprzedza te poprzednio używane przeze mnie iRoboty o kilka długości. Największą zaletą Roomby Combo J9 Plus jest fakt, że jest niemal bezobsługowa i nie przypomina o swoim istnieniu każdego dnia. Samo dodanie nowej Roomby do apki iRobot Home zajęło jedynie kilka minut i po drodze nie trafiłem na żadne błędy. Dałem robotowi dostęp do domowej sieci Wi-Fi i postanowiłem skonfigurować od zera, bo nie chciałem importować starej mapy zrobionej przez poprzedni model. Potem wystarczyło puścić go na wstępny rekonesans, by narysował zupełnie nową mapę mieszkania. Z tym zadaniem poradził sobie bez problemu i z efektu byłem od razu zadowolony, poprawnie wykrył poszczególne pomieszczenia. Dla wygody samodzielnie jedynie dałem im nazwy, ustaliłem sobie harmonogram sprzątania na taki, jak miałem przy poprzednim robocie i to tyle. Potem poeksperymentowałem też z wirtualnymi ścianami, strefami bez dostępu, ale większość przeszkód robot i tak wykrywa sam. Jeśli przy nawigacji już jesteśmy, to warto od razu też nadmienić, że iRobot w swoich produktach nie wykorzystuje radaru do robienia mapy mieszkania. Wiele osób może uznać to za wadę, skoro taki czujnik można znaleźć w znacznie tańszych modelach konkurencji, ale sam mam tutaj mieszane uczucia. Z jednej strony jasne, fajniej to mieć niż nie mieć, ale z drugiej wiem z doświadczenia, że LiDAR potrafi gubić się przy odbiciach. Na korytarzu mam szafę z lustrzanymi drzwiami, a niektóre roboty z tym modułem potrafiły uznawać ją za dodatkowy pokój, do którego nie da się wjechać. W przypadku Roomby Combo J9 Plus takiego problemu naturalnie nie ma, a wygenerowana mapa od samego początku jest ok.
No i tak, no, po zrobieniu tej mapy od ponad kwartału robot jeździ sobie po moim mieszkaniu zgodnie z tym harmonogramem, dzień w dzień i radzi sobie bardzo dobrze przez większość czasu. Raz na tydzień albo dwa potrafi się przyblokować na dywanie z grubym włosiem i trzeba go przestawić ręcznie w inne miejsce. Dzieje się też czasem w sytuacji, gdzie wjedzie przez nisko zawieszony stolik kawowy, o właśnie ten, i się zaklinuje pod nim. Każda taka sytuacja oczywiście mocno irytuje, zwłaszcza jeśli odkurzanie realizowane jest w momencie, gdy nie ma mnie ani małżonki w domu. To samo tyczyło się jednak poprzednich robotów tej marki, których używałem, więc chyba taki już urok <laughs> tego dywanu. Mam jednak wrażenie, że takich sytuacji jest ostatnio jakby mniej i być może to zasługa aktualizacji. Ostatnio odbyła się w połowie grudnia. No ale na szczęście fakt, że odkurzacz raz na jakiś czas wymaga podniesienia i odłożenia w innym miejscu, rekompensuje ta jego stacja dokująca. Mamy tutaj do czynienia z robotem odkurzająco-mopującym, który nie wymaga ani usuwania kurzu, ani dolewania wody ręcznie. Obie te czynności realizuje właśnie ta baza, w której znalazło się miejsce i na worek przypominający ten ze zwykłego odkurzacza, i na zbiornik z wodą. Po wjeździe do stacji brud z robota jest zasysany do wora, a jeśli w robocie wody jest zbyt mało, to ta jest pompowana do zbiorniczka. Wszystko to dzieje się automatycznie i przez ponad kwartał robot w tych dwóch zadaniach nie zaliczył żadnej wpadki. Wisienką na torcie jest fakt, że w stacji znalazły się przegródki na zapasowe akcesoria, czyli jakieś wkładki mopujące, dodatkowy worek, filtry i rolki, więc nie muszę ich upychać gdzieś w szafie i zawsze są pod ręką. To nigdy nie będzie tak, że wstawimy go do chałupy raz i zapomnimy o nim na kolejne lata. Raz na tydzień albo dwa podnoszę Roombę, zwykle wtedy jak się na chwilę zaklinuję, żeby usunąć włosy i kocią sierść ze szczotek, wokół których się takowe zapętliły. Trzeba też usuwać ze stacji dokującej raz na 2 miesiące pełen worek na kurz oraz dolewać ręcznie wody do zamontowanego w niej zbiornika, bo nie ma dostępu do ujęcia wody i do rur. Z kolei części takie jak wkładka mopująca, montowana o tu na wysięgniku oraz te boczne i główne szczotki pod spodem, trzeba co jakiś czas wymieniać, tak jak i filtr HEPA, który jest obok pojemnika na kurz. Te czynności wykonuje się jednak nie co parę dni, tylko raczej raz na kilka tygodni, jeśli nie miesięcy, i więc nie jest to jakimś większym problemem. W dodatku robot sam informuje o tym, że przyszła kolej na wymianę któregoś z podzespołów poprzez powiadomienie w aplikacji iRobot Home. W apce możemy też sprawdzić szacunkowy czas pozostały do wymiany konkretnych elementów eksploatacyjnych i zaplanować ich zakup. Ma ona sekcję sklepu, ale też nic nie stoi na przeszkodzie wyposażyć się w szczotki, wkładki, worki itd. We własnym zakresie. Z samej aplikacji jestem przy tym zadowolony, bo ma wszystko, czego od niej oczekuję.
Jest przetłumaczona poprawnie na język polski, co w przypadku odkurzaczy niestety nadal nie jest standardem. No i ma masę funkcji, w których nie mam potrzeby korzystać, jak na przykład obsługa głosem z użyciem któregoś asystentów, tego od Google'a, Alexa albo Siri. Wysyłanie robota do pracy z poziomu aplikacji, bo na przykład do kuchni, bo rozsypała mi się akurat tam mąka, wymaga tylko kilku tapnięć w ekran. To samo tyczy się stref sprzątania, które wykrywane są automatycznie, takie jak kanapa, kuchenka czy stół. Może w ogromnym domu skonfigurowałbym te strefy precyzyjniej, ale w przypadku kilkumetrowej kuchni, niewielkiego salonu wolę już puścić robota na całe pomieszczenie. W praktyce nie korzystam też z systemu Dirt Detective, który ma za zadanie wykrywać, które z pomieszczeń w domu są obecnie najbrudniejsze. Wykrywa je poprawnie i rzeczywiście chciałby kierować robota w pierwszej kolejności tam, gdzie tego brudu jest najwięcej, no ale jest do tego przycisk, a ja tego przycisku używać nie chcę, bo Roombę skonfigurowałem tak, żeby jeździła sama. Ma harmonogram, każdego dnia o określonej porze rusza, odkurza, myje i nie muszę o tym myśleć. No i z tego powodu, że Roomba sama rusza, sprząta i wraca na stację, zastanawiam się nad wyłączeniem wreszcie powiadomień o każdej akcji, którą podejmuje robot. Ale jest jedna rzecz, która mnie w nich rozczula, bo jak przy powiadomieniach jesteśmy, to mamy tu funkcję wykrywania i fotografowania przeszkód. Sam mam w domu dwa koty i co parę dni jestem proszony o to, by wyjaśnić robotowi, sztucznej inteligencji, czy jeden albo drugi zwierzak to przeszkoda tymczasowa czy stała. Robot zaprogramowany został przy tym tak, by samodzielnie rozpoznawać buty, przewody, plecaki, ubrania oraz nieczystości pozostawione przez zwierzęta domowe. Tych ostatnich na szczęście nie miałem jak sprawdzić w praktyce, ale już wiem, że robot sprawnie omija miski z kocim jedzeniem, co uznaję za ogromną zaletę. Nigdy nie zapomnę, jak wyglądała moja kuchnia po tym, jak jeden ze starszych odkurzaczy iRobota ruszył w trasę, a ja zapomniałem posprzątać kocią karmę. No ale dobra, czy Roomba Combo J9 Plus faktycznie dobrze odkurza i mopuje oraz czy jest warta swojej ceny? Odpowiedź na pierwsze pytanie brzmi zdecydowanie tak, a na drugie to skomplikowane. Robot radzi sobie zarówno z kurzem, jak i z sierścią, nawet pozostałościami po kocim żwirku i dzięki temu tego klasycznego odkurzacza używam może raz na 2 tygodnie, a i tak mam poczucie, że w mieszkaniu jest czysto. iRobot potrafi też wyczyścić ślady po kocim jedzeniu, którą moje futrzaki czasem wynoszą z misek, by skonsumować poza kuchnią. No i te ślady zaschnięte znikają po tym, jak robot sobie pojedzie.
No ale niestety te wszystkie zalety potrafi przyćmić cena, która w przypadku Roomby Combo J9 Plus jest iście kosmiczna i wynosiła katalogowo na premierę aż 6449 zł. W ofercie marki znajdują się jeszcze dwa roboty z tej serii, ale pozbawione są one funkcji mopowania. Roomba J9 Plus wyceniona została na 4600 zł i ma stację dokującą z workiem, podczas gdy Roomba J9 za 3700 zł wymaga ręcznego usuwania kurzu z robota. Biorąc pod uwagę fakt, że całkiem niezłe roboty konkurencji można kupić za znacznie mniejsze kwoty, można uznać powyższe za wygórowane. Tyle dobrego, że od premiery iRobotów z serii J9 minęło już kilka miesięcy i ceny już nieco spadły w sklepach do poziomu odpowiednio 6000, 4200 i 3300 zł. No ale i tak, jeśli myślicie o zakupie któregoś z tych robotów, a nie potrzebujecie odkurzacza na wczoraj, to raczej poczekałbym na jeszcze większą obniżkę tych cen. No i dobra, na dzisiaj to tyle. Robot wraca na stację dokującą i będzie pracował dalej. Jeśli jednak macie jakieś pytania dotyczące tego modelu, chcielibyście coś wiedzieć, zadawajcie je w komentarzach i widzimy się następnym razem. A żeby tak się stało, dajcie koniecznie lajka, suba do naszego kanału i do zobaczenia. Cześć!